Już za chwilę Koźmiński Trio Basket 2023. Spocznij, rozejść się, grać w kosza!
Dobra zabawa przede wszystkim, dobra zabawa.
No ale też tak jak każdy przyjechał, żeby wygrać, tak no.
Zmęczony. Bardzo zmęczony.
Pozytywnie zmęczony.
Tak, dwa zwycięstwa na szczęście.
Dobrej zabawy przede wszystkim, ale jak uda się coś wygrać, jeszcze jakieś podium, to będzie super.
Bardzo fajnie jest, grałam już drugi mecz, więc jestem trochę zmęczona, dlatego batonem się trochę energii dodaje.
Myślicie, że wygracie główną nagrodę, czyli stypendium rektora Koźmińskiego?
Myślę, że na spokojnie.
Myślę, że naprawdę staramy się używać tego, o czym rozmawialiśmy, tego, co trenowaliśmy, ale też bawimy się po prostu, także myślę, że naprawdę w porządku, jeszcze dużo też przed nami.
Uznaliśmy, że spróbujemy swoich sił, bo powstała w tym roku dopiero u nas w szkole dywizja koszykarska, więc no tak, taki pierwszy rok rozruchowy.
Co skłoniło was do przyjazdu na to wydarzenie?
No cóż, pani od WF-u na pewno. No a poza tym miłość do koszykówki.
Na razie wszystko wygraliśmy.
Wszystko wygraliście, czyli liderzy w czołówce.
Tak, już 6 meczy za nami. Wygraliśmy wszystko i teraz jest ostatni mecz, więc z grupy wychodzimy, jak dalej będzie, to zobaczymy.
Na razie wygraliśmy wszystkie mecze, więc na razie idzie dobrze.
Brakuje mi takich eventów z podobną atmosferą jednak w Warszawie, bo no mówmy się szczerze, koszykówka to nie jest tak bardzo popularny sport w Polsce, a jednak powinniśmy mieć więcej takich eventów, które zrzeszają graczy koszykówki i jakby pozwalają im pograć ze sobą, porozmawiać, pouczyć się coś, bo tak naprawdę ciężko jest zdobyć doświadczenie meczowe bez właśnie takich eventów.
Co powiedziałbyś osobie, która nigdy nie była na tego typu wydarzeniu, a interesuje się koszykówką?
Że warto. Warto na pewno, bo można pograć, gra 3 na 3 jest jednak dynamiczniejsza niż zwykłe mecze 5 na 5. Można naprawdę dużo się z tego nauczyć.